Hej! W dzisiejszym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak przygotować tropikalną pawlową. I moim zdaniem jest rewelacyjna, ponieważ te owoce, których tutaj użyłam, są kwaskowate, a beza przez swoją słodycz musi być przełamana kwaśnym owocem, żeby zachował się właśnie taki balans. Wtedy to wszystko jest lekkie, pyszne i ma się wrażenie, że nie można się tym najeść. W ogóle desery nie są do tego, żeby się nimi najadać. Ale wiadomo, czasami zjemy kawałek ciasta i mamy po kokardę, a czasami po prostu nie możemy przestać jeść. Ja na przykład tak mam z tartą z jagodami. No, podlinkuję ją na dole w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Bardzo dawno temu nakręciłam ten film. Ale to samo jest z każdą bezą, <laughs> również z tą. Więc tutaj użyłam akurat owoców takich tropikalnych, typu mango marakuja. Dekoracja z malinki musiała być, żeby też nie tylko przełamać smaki, ale i kolorystykę tego deseru. Więc zapraszam Was do obejrzenia i dajcie mi znać, czy go wypróbujecie i czy Wam smakowało. Rozpoczynamy od przygotowania blach. Ja akurat użyłam tutaj dwóch, ponieważ chciałam upiec 8 mini bez, co sprawiło, że na każdej z nich znalazło się 4. <laughs> I wyrysowałam sobie tutaj kółeczka, żeby ułatwić, ale wiadomo, beza trochę rośnie, więc no nie mamy do końca kontroli nad tym, jak będzie duża i czy się w tym okręgu zmieści. I wiadomo, że to było tylko orientacyjne, ale jeśli macie na przykład 10 gości, no to możecie oczywiście po 5 na każdej blasze bez upiec i to też będzie ok. Nawet będzie ok, jeśli uznacie, że robicie jedną wielką, olbrzymią bezę. I tak jak w przypadku każdej bezy musimy ostrożnie oddzielić białka od żółtek i nie przypominam sobie, żebym wcześniej o tym wspominała, ale pamiętajcie, że bardzo ważne jest, żeby ani trochę tłuszczu z żółtka znalazło się w białku, inaczej to białko nam się nie ubije. W takim wypadku, jak tak się stanie, po prostu wyrzucamy, albo nie wyrzucamy, odkładamy po prostu na jajecznicę na następny poranek i kontynuujemy rozbijanie kolejnych jajek. Tak jak widzicie tutaj, ja po prostu zawsze rozbijam to jajko nad osobną miseczką niż ta, do której później wlewam wszystkie białka. W ten sposób zmarnujemy tych jajek jak najmniej, jeśli niechcący rozbije nam się żółtko. Przypominam tylko, że jajka muszą być koniecznie w temperaturze pokojowej i jeśli martwicie się, co zrobić z żółtkami, to zapraszam Was na przepis o creme brulee, znajdziecie go również na dole w opisie. No i zaczynamy od ubijania, oczywiście wcześniej troszeczkę posolić musimy te jajka, ale tylko szczypta. Zaczynamy ubijać nasze białka najpierw na tych średnich obrotach i jak już się nam ubije taka lekko sztywna piana, to możemy zacząć dodawać cukier i oczywiście dodajemy go łyżka po łyżce.
I jak już się nam beza ładnie ubije, to dodajemy łyżeczkę mąki ziemniaczanej, może to być też mąka kukurydziana, tylko wtedy beza nam się może zabarwić lekko na żółto. No i dodajemy również łyżeczkę soku z cytryny albo octu winnego. No i zobaczcie, jak powinna wyglądać konsystencja takiej ubitej bezy i jak już właśnie taka jest, to przekładamy ją do woreczka, ale nie musimy. To wszystko zależy od tego, na co macie ochotę, ale jeśli macie ochotę wycisnąć z tego jakiś kształt, no to do tego Was zachęcam. Ja tutaj też użyłam tylki, tak żeby kształt tej wyciskanej bezy był odrobinę ciekawszy niż zwykle. No i wyciskamy właśnie takie jakby koszyczki, do których później będziemy nakładać bitą śmietanę i owoce. Pamiętajcie, aby zachować odstępy między bezami, tak aby się nie stykały, jak będą rosły, no bo to po prostu ułatwi Wam później pracę. Piekarnik rozgrzewamy do 150 stopni z termoobiegiem. No i jak już się nam rozgrzeje, to wkładamy nasze bezy i po 2 minutach zmniejszamy temperaturę do 110 stopni. I tak pieczemy przez około godzinę do półtorej. Wszystko zależy od tego, jak bardzo chcecie, jaki jest rozmiar tej bezy po pierwsze, no i jaką konsystencję jej lubicie. Ona powinna się tylko troszeczkę zarumienić, może popękać oczywiście, ale w dotyku powinna być sucha, a w środku piankowa. I jak już ją upieczemy, no to wtedy wyłączamy piekarnik, uchylamy drzwiczki na około godzinę, dwie i dopiero później wyjmujemy do całkowitego ostudzenia.
I jak już bezy ostygną, no to kolejnym krokiem będzie przygotowanie bitej śmietany. Tutaj to już chyba nie ma żadnej trudności, tak podejrzewam. Jeśli nie macie miksera planetarnego, to oczywiście możecie to zrobić ręcznym. Odradzałabym tylko przygotowywanie jakichś gotowych mieszanek do bitej śmietany. No nie ma sensu. Po prostu ubijcie zwykłą śmietanę i najlepiej nie dodawajcie już cukru, bo mnóstwo cukru jest już w bezie i naprawdę więcej tego cukru nie będzie potrzeba. I jak już tą śmietanę ubijecie, no to oczywiście przekładamy ją do naszych bez i odstawiamy na chwilę. Następnie możemy się zająć owocami. Ja Wam tutaj pokażę, jak nauczyłam się kiedyś obierać mango. Oczywiście metoda tutaj jest dowolna, róbcie to jak chcecie. I po pokrojeniu mango na kosteczkę można jeszcze udekorować bezę malinką. No i użyłam jeszcze tutaj owocu marakui, tylko że ja nie użyłam świeżego, dlatego że akurat w sklepie go nie było, ale w szale korona zakupów znalazłam puszki z marakują, z pulpą z marakui. No i do tego właśnie ich użyłam. Wiadomo, świeże owoce są zawsze lepsze, ale jeśli nie mamy takiej możliwości, możemy użyć owoców z puszki w tym wypadku. No i na sam koniec jeszcze listek mięty dla dekoracji. Et voilà! Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zostawcie mi kciuka w górę. Oczywiście jak zwykle zachęcam do subskrypcji, bo im więcej subskrypcji, tym ja mam więcej motywacji, żeby tych filmów kręcić. Zostawcie również komentarz na dole, co myślicie o tym deserze i czy chcielibyście, żebym również przygotowała może jakiś tort bezowy. No to dziękuję bardzo. Pa!